Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam moje wyzwania oszczędnościowe, które są bezcelowe. Nadam im cel, myślę, że pod koniec roku. Pod koniec roku chciałabym wszystkie te wyzwania zebrać i policzyć, ile razem wyszło. Więc zapraszam Was do obserwacji i dziękuję wszystkim subskrybującym. Pierwszym moim wyzwaniem jest wyzwanie grosz do grosza, które zbieram do skarbonki i wymieniam sobie co 10 zł, dlatego tutaj mam już 20 zł wymienione. I sobie skreślam to, co wrzuciłam. Tutaj mam status, żeby po prostu nie liczyć tych drobniaków, bo czasami muszę przyznać, że się w tym gubię, w tych drobniakach, więc sobie piszę tutaj na statusie. Kolejnym moim wyzwaniem jest wyzwanie 52 tygodnie po 5 zł. To jest wyzwanie, które zrobiłam po prostu własnoręcznie, żeby się przekonać, czy ta metoda mi się sprawdza. I rzeczywiście się sprawdziła. I to jest wyzwanie, które uzupełniam w poniedziałki. Wiem, że jest wyzwaniem piątki w piątki i na pewno kiedyś się zakupię. Mam jeszcze wyzwanie 52 tygodnie, które zakupiłam. I tutaj można uzbierać 1378 zł. W moim 260, więc to jest kwota większa. Ale jestem szczęśliwa, bo na razie się udaje uzupełniać. I w tym wyzwaniu 1378 zł mam już 595 zł, więc fajna kwota. Tutaj mam wyzwanie ukończone, złotówki. I tutaj mam 60 zł. Mam wyzwanie 100 zł ukończone, 100 zł, też uzbierane. I mam wyzwanie 2 zł. Na razie w tym wyzwaniu 2 zł jest 6 zł. Wyzwanie po 5 zł mam dwie piątki, czyli 10. I wyzwanie 10 zł i mam 40 zł. Mam nadzieję, że te wyzwania uda mi się ukończyć w tym roku, pod koniec roku i że sobie podsumujemy, ile się udało uzbierać łącznie w tych wyzwaniach. I bardzo mi się marzy jeszcze wyzwanie 100 kopert, które bym chciała zakupić. I to tyle, jeśli chodzi o wyzwania bezcelowe. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.